Witam, pozdrawiam. To znowu ja, magister Włóczykij Filipek. Oczywiście nie może obyć się bez pozdrowień. Pozdrawiam ludzi, którzy mnie oglądają. Pozdro i szacunek wielki dla was za to się należy ode mnie i ogólnie podziękowania. I nie zapomniałem oczywiście o tobie, Sikowski. Sikowski, pamiętaj, masz pozdrowienia od Gebelsa. Gebels, czyli ja, pozdrawiam cię, Sikowski. Pozdrawiam ciocię z Gryfic i innych ludzi Włóczykij leśnych. Akurat jesteśmy na moście nad wiaduktem. Ja sobie tu patrzę. Proszę tylko spojrzeć. Nie wiem, czy Państwo dobrze widzicie z tego ujęcia. Już kamerka, zobaczcie, jak to widać. Już kamerka jest zwrócona trochę na mnie. Tam chyba pociąg jedzie. Nie wiem. Nie jestem pewny. Ech. Nie ma to jak las, proszę Państwa. Cisza, spokój, piękno natury. Kurde, w tych okularach rzeczywiście wyglądam jak magister. No kuzyn to mi dopierdolił tekstem jak chuj. No kurwa, nie dość, że łysy zbój, bandyta, to jeszcze w okularach. No ale cóż zrobić? No. Jaki bandyta, jestem Włóczykij, ja ci dam bandyta, jak ci... Tak, pociąg z daleka, ale jedzie tak powoli, że nie wiem, czy Państwo tam widzicie. Tak powoli jedzie, że jakby się zepsuł. Ciuchcia kaput. Konduktor paździoch. Sam spalił kamerę, a stopczek dostał opierdol. Nie wiem, czy to w ogóle nawet nie stoi teraz w miejscu. A, trzeba dorzucić węgla. Tomek i lokomotywa oczywiście. <laughs> I pozdrawiam też kuzyna Marcelka, z którym, kuzyna Huberta, Patryka. Ogólnie rzecz biorąc, może uda mi się nagrać ten pociąg, jak on naprawdę podjedzie troszkę bliżej. Już jest, no, troszkę daleko, znaczy bardzo blisko jest, ale bardzo powoli jedzie. Także pozdrawiam, Filip Piotrowski, pozdro.